Nie wiem, czy pamiętacie, ale jakieś 2-3 miesiące temu nagraliśmy grę, która była grą planszową. Polegało to na tym, że wybieraliśmy tabliczkę i przechodziliśmy właśnie po polach. I dzisiaj zagramy sobie w taką słodką wersję tego. I jest to gra planszowa o nazwie Sugar. I zobaczcie, jest z nami Martyna, jest z nami Czesiu, jest z nami Ewela. Przywitajcie się wszyscy.
Siemanko!
Siemanko!
Siema, siema. Także słuchajcie, dzisiaj gramy w 4 osoby. I jak widzicie, tutaj mamy coś takiego zakręć. I zobaczcie, ja wam coś pokażę, ale zanim tutaj zakręcimy sobie na tej mapie, bo tu nie będziemy używać tabliczek, tylko właśnie takiej kuli.
Wow!
Zanim zakręcimy kulą, to zakręcimy sobie takim kołem fortuny. I jeśli wyleci like, to musicie zostawić wszyscy teraz lajka, a jeśli wyleci dislike, to musicie zostawić dislike'a, dobra?
I pobijamy rekord?
Tak się umówmy, uwaga, trzymajcie kciuki. Będę największym pechowcem, jak będzie dislike.
Jezus, prawie! Prawie. Myślałam, że będzie dislike.
Także słuchajcie, jak zostawiliście już łapkę w górę, subskrybujcie kanał i oczywiście wpadajcie do najlepszej youtuberki na świecie, czyli Eweli.
Ewelka youtuberka.
Ewela. Zaproś jakoś fajnie do siebie.
Zapraszam do Ewelki youtuberki driverki.
Jest coś tam fajnego, czy nie?
Wszystko jest fajne.
Wszystko jest fajne. Dobra, słuchajcie, przechodzimy sobie do gierki i zrobię wam taki testowy ruch i zobaczcie, jeśli rozwalimy kulkę,
To po te USP-ki.
zobaczcie, jeśli rozwalimy kulkę, kulka wlatuje w kolor. Czyli wlatuje w kolor żółty to jest? To jest żółty, tak?
No.
Także jeśli kula wpadnie do jakiegoś koloru, na przykład ta jak wpadła teraz do pomarańczowego, to zawodnik, który wylosował, idzie na pomarańczowe pole. Ale, tak, najbliższe pomarańczowe.
Najbliższe, tak?
Ale jest też coś takiego na tej mapie, jak czarna kropka. Zobaczcie, tutaj mamy czarną kropkę i czarna kropka oznacza to, że jeśli staniemy na tym polu, to musimy się cofnąć takiego samego koloru pole.
Koloru.
Czyli jeśli kropka czarna jest na pomarańczowym, musimy się wrócić na pomarańczowe pole z powrotem.
A te cztery kolory co oznaczają?
Te cztery kolory to są też kolory, na które stajemy.
Aha, dobra.
Także jak widzicie, tam mamy podium i kto pierwszy, ten wygrywa całą gierkę, rangę na Discordzie. Jak chcecie z nami nagrać, linka macie w opisie. No i oczywiście zapraszam wszystkich do wpisania kodu Ewela Pauza YouTube do sklepu, bo możecie wygrać oto tą właśnie myszkę.
A mogę zaczynać?
Ewela, tak, zaczynaj.
Mogę zaczynać?
I obstawię, który kolor?
Fioletowy, fioletowy.
Tylko nie, ej, nie wolno tam wchodzić, cofaj się.
A.
Fioletowy, dobra, dobrze.
Jest fioletowy, rzeczywiście.
Dobrze, brawo.
O, jestem na pierwszym tym. O, GG dla mnie.
Dobra, czekajcie, kogo teraz wybierzemy? Czesia czy Martyna? Ewela, wybierz kogoś.
Martynę, dziewczyny mają pierwszeństwo.
Martyna, Martyna, ale zanim ten, musisz ustalić, ile ma być łapek w górę. Martyna.
5000 łapek w górę.
Dobra, jest 5000, także Martyna może strzelić. I uwaga, co wylosuje Martyna?
Fioletowe.
Dobra, Martyna tutaj popchła kulę.
Nie! Jest! Żółte!
Żółte, dobra, no to jest zaraz koło Eweli.
Żółte! Żółte. Koło mnie!
Dobra, Czesiu, Czesiu, obstaw najpierw pole.
Wygrała ze mną skubana.
Obstaw pole, które będzie. Jak myślisz?
Ja myślę, że niebieski.
Niebieski, dobra, no to dajesz w takim razie.
<laughs> W kolejce się ustawimy, jak tak będzie.
I uwaga, gdzie wpadnie kula?
Fioletowy!
Fioletowy, no to widzę, że chyba ja was wyprzedzę.
O, cześć Czesiu.
Siemka.
Teraz tak, ja obstawiam, że to będzie kolor czerwony. Miejmy nadzieję, że to będzie czerwony.
Aha, bo najdalej.
Także czerwony. Pomarańczowy!
Pomarańczowy! To
Pomarańczowy.
Oj, to w takim razie na razie wygrywam.
i tak jesteś najdalej.
Czyli nie wiem od czego.
A to od czego to zależy, czy to leci bliżej, czy dalej? Dobra, daję.
Dobra.
Jaki kolor?
Ewela. Fioletowy!
Fioletowy, ale dobra.
Fioletowy.
Czyli tutaj, no ładnie, ładnie, ładnie.
Ej, znowu fioletowy, ja tak samo strzelam.
Ewela nas tutaj wyprzedza. Dobra, Martyna. Dajesz, Martyna. Martyna tam tak celuje, żeby wiecie, jakoś inaczej popchnąć tą kulę. Zielony, no.
Zielony, to jest tutaj koło mnie.
Zielony.
Nie, tutaj, bliżej. <laughs> Wygrywam z Martyną.
Dobra, Czesiu. Czesiu, byłeś dzisiaj w szkole?
Tak.
Byłeś? Ile ci jeszcze nauki zostało?
2 tygodnie.
Mało, zero sprawdzianów, paseczek jasowiecki.
Tak? No to elegancko. Paseczek?
Na tyłeczku.
No.
Ja też kiedyś miałem pasek. Ej, dawaj, Czesiu.
Ja miałam w 6. podstawówce. Raz w życiu miałam pasek.
Dobra. Czesiu ma pasek. Skubany. Czerwony, no.
Czerwony!
Czerwony.
O, to tu idzie! Jak on daleko śmiga.
No, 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 no.
Nie, tu jest czerwony. Koło
Dobra.
To jest pomarańczowy.
mnie. Aha, to tutaj, Czesiu, tu. Nie.
Nie, tutaj jest czerwony. Tu, tu, tu. Ja jestem na pomarańczowym.
Aha, no, no, no.
Dobra, także teraz chyba moja kolej. Trzymajcie kciuki, żebym uderzył w fioleto... niebieski. Niebieski.
Zielony.
Zielony, ojejku.
Koło mnie.
Zielony.
Cześć, Martyna.
Nie, tutaj. Teraz ja, tak?
Witam.
Cześć.
<laughs> Tak, Ewela. Ewela, a ty miałaś kiedyś pasek?
Dobra. W 6. podstawówce raz w życiu.
W szóstej podstawówce.
Fioletowe, fioletowe. Idę na fioletowe.
A czyli przeszłaś kropkę.
No.
Nice.
GG.
Dobra. Kto teraz był? Martyna czy Czesiu?
Martyna.
Ja.
Martyna. Ustrzel pomarańczowe. Czy mamy kciuki za pomarańczowe?
Żółte, na to czterokolorowe.
Żółte. No to ładnie, to ładnie. Czesiu, twoja kolej.
Ej, to ja na razie wygrywam. Tylko to mnie interesuje.
Czesiu, a z czego masz najsłabszą ocenę?
Czerwone! Na to Martyny.
Z matematyki i z geografii.
O.
4.
Aha, 4, dobra. <laughs> Teraz ja, tak? Dobra, także popychamy kulę i trzymajcie tutaj kciuki za żółty, za zielony. I
Zielony.
Tutaj do tego!
uwaga, czyli
Tutaj.
No.
wszyscy jesteśmy razem teraz.
Jak tu Ewela wygrywa.
Dobra, Ewela.
Żeby teraz mi czerwony nie wypadł, bo będę się wracała.
Pomarańczowy.
Pomarańczowy. A nie, tu jest jeszcze czerwony.
Jeszcze nikt nie stanął na kropce, co ciekawe.
Jednak tutaj dopiero jest czerwony.
Martyna, twoja kolej. Ale fajna ta mapa, super. Jak chcecie kodzik do mapy, to jest w opisie, także czytajcie opis.
Czerwony!
Czerwony.
Czerwony.
To tam, gdzie ja stałam.
Właśnie teraz pytanie. Dalej, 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 Martyna. Na tamten kolejny.
Dobra.
Teraz Czesiu.
Martyna chciała zostać na swoim klocku?
Tak. <laughs> Chciała chodzić dookoła. Czerwony, tak samo. Oj, tutaj chyba zakochana para. Czesiu i Martynara.
Miłość rośnie wokół nas.
Dobra, teraz ja, tak?
Tak.
Dobra, także popychamy kulę i trzymajcie kciuki za, uwaga.
<laughs> Jak?
Za czerwony. Ej, lol.
Trzymajcie kciuki za, uwaga, wypadł czerwony i za czerwony.
Siema.
Dobra, strzelam. <laughs> Żebym nie miała teraz czerwonego, bo się wracam.
Dobra, Ewela, czerwony, czerwony.
Nie!
Pomarańczowy, cholera.
Pomarańczowy.
A to nie jest pomarańczowy? Nie. No szkoda. Dobra, Ewela tutaj prowadzi skubana.
Patrzcie, jak daleko jestem. Właśnie ten czerwony z pomarańczowym się myli, nie?
Martyna, a ty ile masz? Jaką masz średnią? Powiedz.
<laughs> Nie wiem.
Dobra, okej, rozumiem. Około 3.
Taką, że przejdzie.
<laughs> Jest pasek?
Tak, około 3.
Jest. Dobra, pomarańczowy.
Nie.
Czesiu, ty tutaj na
Myślałam, że tutaj ten. Jak Martyna trafi czerwony, to się musi cofać.
Dobra, Czesiu tutaj ustrzelił. Zobaczmy, co będzie. Zobaczmy. Czerwony! Aha!
Znowu do Martyny.
Ej, wy się chyba za bardzo lubicie, co? Tak mi się wydaje. Ciągną tak do siebie, że hej. Ale Martyna ma chłopaka, to przypominam. Żółty.
Żółty. Też idziesz do niej, to ty razem z nimi.
Nie, ja tutaj, ja tutaj. Jest wcześniej.
Aha, o, Rafa przegrywa.
Dobra, Ewelcia, cofaj się to już do nas, co?
Teraz ja. Obym dalej, oby nie był niebieski.
A gdzie masz czarną kropkę?
Na niebieskim, fioletowy. Ale jestem dalej przed niebieskim, także mogę jeszcze trafić.
Fioletowy, czyli
W ogóle jeszcze nikt niebieskiego nie trafił, nie?
Ewela idzie tu?
Bo ciężko jest niebieski trafić.
Nikt chyba, no, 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 no. Dobra, Martyna.
Martyna celuje tam.
Martyna tak.
Patrz, jaka skupiona.
Mi się cała ręka trzęsie.
Tak. Dobra. Co to będzie, co to będzie? Nic. Martyna, no co ty wycelowałaś? Gdzie ty wycelowałaś?
Słabo pchnęłaś kulkę. O!
Jeszcze raz.
Okej.
Dobra, uwaga, Martynie się udało chyba w końcu. Miejmy nadzieję.
Jest, zielony.
Jest zielony.
O, jedno przed siebie.
Oj, oj, oj. Czesiu, twoja kolej. Dobra. No i zobaczmy, gdzie wyleci. Niebieski, no chciałaś niebieski?
Niebieski.
No to teraz moja kolej. I ja obstawiam, że to będzie czerwony. Takie mam wrażenie jakieś dziwne. Nie, zielony.
Do Martyny.
Zapraszam.
Dobra, Martyna, witam, witam, witam.
Teraz ja. Żeby nie niebieski, żeby nie niebieski.
A ty już strzeliłaś, tak, Ewela?
Tak.
Dobra, patrzymy, patrzymy, patrzymy. Pomarańczowy.
Pomarańczowy, dobra. Przeszłam dalej.
Ładnie. Dobra, mamy Martynę.
Czesiu mnie tu goni, skubaniec.
Martyna, zobaczcie, jak ona celuje. No, zobaczmy, zobaczmy z perspektywy. Okej, uwaga. Żółty.
Żółty. Koło Czesia.
Zapraszamy na żółty. Okej.
Gdzie to się kończy? Już niedaleko.
Czesiu w tej chwili.
Żółty!
Żółty.
Patrz, jak on tu idzie obok mnie. On tu mnie goni.
Kurde, no. Teraz moja kolej. A dwa razy sobie strzela. A co tam? Może lepiej będzie. Uwaga. Co to jest?
Żółty! Do Martyny!
Żółty. Ej, Martyna, przestań. Idź już ode mnie.
Ja też dwa razy strzeliłam.
Dobra.
Żółty.
Kto ma żółty?
Ja.
Ewela? Poczekaj, Ewela, gdzie masz kolejną kropkę? Na jakim?
Na zielonym.
Patrzcie, jak oni są daleko, skubańce. Dobra, Martyna, dajesz. Uwaga, czy Martyna będzie pierwszą osobą, która się cofnie?
Niebieski.
Oj. Czesiu.
Czesiu, jak teraz niebieski trafi, to się cofa.
Czesiu na piątkę na pewno strzeli. Zobaczcie. Czy będzie pasek u Czesia?
Nie, będzie niebieski. Nie, żółty.
Żółty.
To on idzie do mnie!
Ale wy lecicie. Ale wy szybko, bardzo szybko.
On idzie do mnie, co za skubaniec.
Martyna, będziesz na samym końcu.
Czesiu, nieładnie. Nunu.
Pomarańczowy. Jejku, no i tylko dwa.
Nie rób tak.
Ewela, twoja kolej. Dajesz, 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 Ewela. Ciśniesz, ciśniesz.
Dobra, muszę daleko od Czesia. Nie, żeby nie zielony, żeby nie zielony.
Dobra. Pomarańczowy.
Oj, dobra, Czesiu mnie prześcignie teraz.
Martyna.
Czesiu, traf niebieski, okej?
No uwaga. Martyna ma kolor żółty.
Żółty.
O, jak daleko. Czesiu, twój strzał teraz.
Niebieski, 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 niebieski.
Zobaczcie, już jesteśmy w ogóle niedaleko. Dobra, pomarańczowy.
Pomarańczowy, to tu gdzie ja? Ha!
No nie. Dobra.
Pozdro.
Szkoda, że nie ma takich drabinek.
Trzymajcie kciuki za mnie teraz.
Takich, no, żeby można było skrócić.
Pomarańczowy.
Taki snake.
Lecimy na pomarańczowy, proszę państwa.
Przed Martynę.
I proszę państwa. A
Teraz ja. Ja już trafiłam. I co to będzie?
Ewela.
I pewnie zielony się będę musiała cofnąć.
Co to będzie?
Pomarańczowy.
Pomarańczowy.
To jest czerwony. Gdzie ten pomarańczowy?
Jak daleko?
No, tak daleko.
Co ty gadasz?
Tutaj.
Ewela to wygra. Jakiego ona ma szczęście, no.
Dobrze, dobrze.
Martyna.
<laughs> Czesiu płacz.
Niebieski. Ustrzel niebieski, Martyna. Tak. Zostawicie lajka prawie za niebieski. No nie, żółty.
Nie, żółty.
Uwaga, gdzie przeleci? Przeleciało już?
Na żółtym było, na żółtym.
Ej, przecież ta Martyna mnie prześladuje.
Dobra, teraz ja.
Dobra. Ewela. Ewela tam jest. Patrzcie się, jak daleko ona jest.
Pomarańczowy, tak? To tylko jedno do przodu.
Tak. O, jest dobrze.
Jej, Ewela.
Dobra, Czesiu, dajesz. Teraz twoja kolej. Nie, Martyna, żartowałem.
Teraz ja.
Czesiu.
Ej, tu jeden zakręt i prosta. I win.
Czesiu, to się nie liczy jakby, co Martyna, strzel? Strzel. Pomogłem. <laughs> Będzie zielony, zobaczcie.
Uwaga.
Nie. No i teraz nie wie.
Niebieski. Jedno do przodu.
<laughs> You noob. <laughs> Dobra, teraz Czesiek.
Ale cisza.
Czesiu fiole.
Fioletowy. Jedno do przodu.
A, też o jeden.
Dobrze, dobrze.
I uwaga, i teraz Rafa.
Nie dogonicie mnie. Zielone. Mówiłam, że się cofniesz?
Zielone?
<laughs> Cofasz się.
Ale ja tego nie widziałem. No nie, będę ostatni.
Ale jak powiedziałam, że się cofniesz i się ten.
Kapituluję.
I pierwszy ten.
Dobra, Ewela, mam nadzieję... A ty jaki musisz?
Fioletowy, żeby się cofnąć.
Fioletowy, żeby się cofnąć. Czerwony.
Czerwony. Ale dalej jestem przed fioletowym, także mogę się jeszcze cofnąć.
Dobra, okej. Martyna.
Coś teraz tak słabo idę do przodu.
Pomarańczowy. A też jeden, ale ojejku.
I za chwilę zielony Martyna strzeli.
Czesiu, lecisz. Uwaga, fioletowy.
Fioletowy. I tak daleko.
Fioletowy.
Jasny gwint. Dobra, teraz moja kolej.
Goni mnie skubaniec.
Proszę, niech to będzie żaden kolor z tych, które są przede mną.
Zielony znowu będzie.
Żółty. Dobra, idziemy o dwa dalej. Ewelcia.
A teraz ja. Jak będzie fioletowy, to się cofam niestety. Czuję, że to będzie fioletowy. Nie, pomarańczowy. Dobra. Coś tam ruszyłam do przodu.
O Jezus, jak ty jesteś daleko. Jestem ostatni.
Tutaj ostatnia prosta.
Martyna, twoja kolej, lecisz. Dobra, Martyna. Zielony!
Jest takie słowo jak Marczysz?
Wracamy, moja droga, wracamy z powrotem.
Ej, a mówiłam! Ej, mówiłam, że Martyna będzie miała teraz zielony.
<laughs> Czesiu.
Będzie się tak śmiała.
Ewela!
Dobra, Czesiu, co on tam musi trafić, żeby się wrócić?
Nie fioletowy.
Dobra, pomarańczowy.
Pomarańczowy, ale jeden i dwa do przodu tylko.
No, nie jest nawet daleko. Dobra, teraz ja. I ja obstałem, że to będzie fioletowy. Trzymajcie kciuki. Czerwony.
Czerwony, to i tak ładnie.
Dobra, jest dobrze, jest dobrze.
Ja już też strzeliłam.
Ewela.
A tam czerwone wypadło. Aha, bo czerwone.
Nie, nie, nie. Niebieski? Niebieski? Czyżbyś się cofała?
Nie.
A na jakim teraz będziesz miała?
Tu na czterech kolorach jest cofanie przede mną.
Co ty gadasz?
Na czerwonym, żółtym, pomarańczowym i niebieskim.
Dobra, Czesiu, twoja kolej. Martyna, twoja kolej.
Bo to już jest ostatnia prosta.
No, uwaga. Co to będzie? Co to będzie? Zielony.
Zielony.
Haha, nigdzie nie idziesz. Cofaj się, cofaj się. <laughs>
Aha, znowu.
Dobra, Czesiu, dajesz. Czerwony. No idzie nawet daleko.
Czerwony.
Ja chcę teraz fioletowy.
Czerwony jak cegła.
Nie, nie wiem co chcę. Czerwony pewnie wyleci, tylko nie czerwony. Żółty.
Żółty.
Dobra, jesteśmy dwa dalej.
Dobra, i trzymajcie kciuki za mnie, żeby wypadł zielony albo... No zielony tylko.
Tak?
Jak wypadnie zielony, jak i każdy inny, to się cofam.
Co ty gadasz?
No tu jest takie hardkorowe miejsce.
Wow.
Zielony, zielony, pomarańczowy.
Ewela, cofasz się.
Gdzie się cofa?
No i cofam się na pomarańczowy.
<laughs> Dobrze ci tak. Kizi, kizi.
No wiesz, jakie tam jest miejsce takie?
Dobra. Martyna, dajesz? Teraz ty. Dobra. Leci kula, leci, leci, leci.
Ale nie! Czekajcie, bo ja stałam przed! Pomyliło mi się.
Trudno, trudno.
A nie, bo jest pomarańczowy.
Stracone. Stracone.
Nie, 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 dobrze, dobrze jednak.
Martyna. Czesiu. Czesiu teraz. Czesiu, a dostajesz jakąś książkę na zakończenie roku?
Na pewno.
3, no nie wiem.
Kurde, trzeba Czesiowi jakąś książkę załatwić, mam nadzieję.
O, Czesiu do mnie tutaj dobiegł.
Dobra, uwaga, gdzie ja? Zielony. Zielony, no niedaleko, no ale jest okej. Martyna.
Ciekawe, jak to pierwszy ten...
Ewela.
Nie, Ewela, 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 Ewela.
Aha, teraz ja, dobra.
Patrzcie się, jak oni tam...
Czerwony.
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 Ej, tam się tego momentu nie da przecież przejść.
Martyna.
To się...
Czesiu. Czesiu.
Zielony! Je!
Ojejku, Martyna, żegnaj.
A nie, myślałam, że... Ej, znowu Martyna się cofa?
Tak.
Co wy gadacie?
Uwaga.
Nie, no Ewela.
Fioletowy u Czesia. Czesiu zaczyna wygrywać.
Czesiu mnie wyprzedził!
No, dobrze, dobrze.
Co za skubaniec.
Ja nie mogę czerwonego teraz. Proszę nie czerwony. Proszę nie czerwony. Bardzo proszę. Bardzo proszę. Słuchajcie. Żółty.
Żółty! Dobra, ja już trafiam.
Dobra.
Mam nadzieję, że przejdę ten punkt.
Przechodzimy daleko. Przechodzimy daleko.
Zielony bym chciała.
No.
Żółty. Dobra.
Teraz ja.
No, patrzymy.
Zobaczymy, czy Czesiu się będzie musiał cofnąć.
Żółty. Czesiu. Martyna tam, zobaczcie, jak oni prowadzą, tam mamy do wygrania.
Uwaga, Czesiu, co to będzie? Czesiu, jak będzie miał zielony, to tylko przejdzie wtedy.
Fioletowe.
Nie! Przeszedł!
Co ty gadasz?
Co za skubaniec! Jeszcze o fioletowym zapomniałam.
Co ty gadasz?
Przeszedł to najgorsze.
<laughs>
To on wygrywa.
Nice. Brawo dla Czesia.
Co za fart.
Czesiu, jak się czujesz? Niebieski. Oj, patrzcie, jak daleko idę.
Teraz ja.
No, cześć.
Fioletowy albo zielony, proszę. Fioletowy albo zielony.
Nie, nie, będzie niebieski. A, żółty. Cofaj się tutaj, zapraszam.
Nie, no to tu gdzie stoję.
Aha, no nie.
Tak, bo idę tu i cofam się na tu, gdzie stoję.
Aha, no tak, dobra. Martyna. Dobrze mówisz, przepraszam. Martyna, gdzie uda się jej ustrzelić?
Ja w końcu, ja będę ostatnia jeszcze.
Zobaczmy. Czerwony, no wreszcie Martyna przechodzi ten zielony.
Jest!
Czesiu, jakie tam kolory zostały? Żółty i pomarańczowy, tak?
Ale są dwie kropki. Zobaczymy, na który poleci.
Dobra, żółty i pomarańczowy.
O, na żółty! Cofasz się tutaj!
O, i znowu do Eweli.
Ej, znowu się cofasz! O, do mnie!
<laughs> Dobrze.
Cofaj się!
Teraz ja. Słuchajcie, ja to muszę wygrać.
Ohoho.
Ostatni będą pierwszymi.
Tam jest najgorzej na końcu.
Niebieski.
Ja jestem ostatnia.
Niebieski, zobaczcie, udało się.
Wyprzedziłeś nas!
Elegancko, o to chodziło.
Teraz ja.
Łatwo.
Zobaczymy, co to będzie. Ej, tam jest ta końcówka masakryczna.
Dobra.
Niebieski! Jestem z tobą.
Elo, siema.
Siema. Tylko zobacz tutaj na te.
Martyna.
Martyna teraz.
Zobaczmy. Martyna, czyżby to był czerwony? Czyżby to był czerwony, Martyna? Nie, blisko.
Pomarańczowy.
Pomarańczowy.
Ale patrzcie, jak daleko przechodzisz. Nice. Czesiu.
A no, to jak ja wcześniej.
Czesiu, uwaga, uwaga. Czerwony.
Czerwony, cofasz się do tyłu.
Oj. Z powrotem. I teraz Rafa ustrzeli zielony.
Przepraszam.
Zielony albo fioletowy, tak? Niebieski.
Niebieski, cofasz się.
Hop, hop.
Tutaj gdzie jesteś. Dobra.
<laughs> Fajne to było. Dobra, Ewela, Ewela. Czy tam się uda?
Tu jest niezła rywalizacja teraz.
Uwaga, fioletowy.
Fioletowy jest!
O, ty cholero.
Ach, i teraz mam nadzieję, że nie trafię ani żółtego, ani pomarańczowego i wygram.
Dobra, Martyna, lecisz.
A tam na końcu też jest cofanie.
Niebieski. Patrzcie się, jak Martyna nas goni w ogóle. Czesiu, od razu, dajesz.
A Rafał, zobacz na końcu. Ostatni klocek to są 4 z cofaniem. Także trzeba trafić taki.
Żółty. Dobra, Czesiowi się udaje przejść koło mnie.
Teraz Rafa. Fiolet...
Fioletowy.
Co ty gadasz?
Jest. Dobrze.
Dobra, ja od razu trafiam, żeby tutaj nie patrzeć. Niebieski, jest!
Niebieski. Udało się jej.
Tylko patrz na koniec.
Czyli tam trzeba fioletowy albo... Zobacz.
Albo fioletowy, albo pomarańczowy.
Dobra, Martyna. Pomożemy Martynie. <laughs> Zobaczmy. Żółty.
Żółty.
No, ładnie nas gonisz.
Do Czesia idzie, jak ona nas dogoniła.
No, no.
No, ładnie tutaj podśmigała.
Czesiu. Fioletowy, zapraszam do mnie.
Fioletowy!
I teraz ja.
Rafa.
I czyżby to był fioletowy?
Ale
Niebieski. Dobra, jestem tu, jestem tu.
tu gdzie ja? Bo idziesz... No, dobra.
O, jesteśmy bardzo blisko.
Teraz ja. Trzymajcie kciuki. Jak teraz wypadnie dobry kolor, to przechodzę, to wygrywam. Fioletowy wygrałam!
Co ty gadasz? No nie, kurde.
Wygrałam!
Słuchajcie, gratulacje dla Eweli, GG dla Eweli. Zdobywa rangę na Discordzie.
No.
Przypominam, wpadajcie na jej kanał Ewela Pauza YouTube, tutaj macie. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, jak chcecie więcej takich filmów. Ej, no i tutaj zapraszam was na ostatnie filmy. No i tyle. Trzymajcie się, na razie.
Na razie, pa pa.
Dzięki.